Jest to taka publikacja nietypowa. Sądzę, że, że to jest pierwszy rodzaj książek, w których wykorzystane są pocztówki. Jest to książka nie o pocztówkach. Jest to książka o mieście, o historii miasta, stąd podtytuł Zabrze, portret miasta, ponieważ ten portret z tych pocztówek jest ułożony. Pocztówki w tym albumie znalazły się w ilości sześćset dwadzieścia siedem sztuk. Jest to wielkość, która powoduje, że tu jest więcej pocztówek niż we wszystkich dotychczasowych książkach zabrzańskich o pocztówkach, razem wziętych. One zostały w ten sposób dobrane, żeby zilustrować i stanowić punkt wyjścia do opowieści o mieście, prawda? Czyli są kartki sprzed roku tysiąc dziewięćset piątego, kiedy stał się Zabrze jako ta gmina z połączenia kilku innych, prawda? I tak po kolei to budujemy.
Jest tam sześćset dwadzieścia siedem widokówek uwidocznionych. Z mojego zbioru jest tam sześćset widokówek, natomiast brakujące elementy miasta, czy urządzeń, czy domów, które brakowały wydawcy, po prostu zapożyczył z innych źródeł i zostały to też dołączone do tej kolekcji w tej, wydanie w tej książce. Natomiast widokówek mam już około dziewięćset w sumie w zbiorze. Jest to bogaty zbiór.
Te wszystkie kartki są bardzo szeroko podpisane, zarówno wydawca, obiekt, jak i piszemy, dokąd ta kartka została wysłana. Są czasami niesamowite miejsca, na przykład mamy w albumie kartkę wysłaną z Makoszów do Filadelfii i ona z Filadelfii wróciła do, do Zabrza, do kolekcji pana Włodka Wysockiego, na bazie której to została ta książka ułożona. No i powiem, że kolekcja, ten dobór był tak dosyć ścisły i pod, pod tym kątem, o którym mówię, że mnie interesowała kartka, z której wyciągam historię. Kartka może być brzydka, jak jest ładna, to, to się bardzo cieszę, ale przede wszystkim ta historia ma coś do powiedzenia, czego na co dzień się nie widzi, prawda? Widzimy jakąś kartkę ulicy, a, a pan Piotr Hnatyszyn, który jest autorem tekstu, wyciągał informację, co to za dom, kiedy powstał, kto w nim mieszkał, kto prowadził sklep, prawda? Są to rzeczy na co dzień nieznane, niewidoczne dla, dla oglądającego zwykłe kartki pocztowe, nawet te, te dawniejsze.
Możemy przede wszystkim tak, zobaczyć, jak to Zabrze wyglądało sto i więcej lat temu, bo przecież najstarsze pocztówki to jest koniec dziewiętnastego wieku. Możemy porównać obiekty na tych pocztówkach z tym, co, jak one dzisiaj wyglądają. No i oczywiście możemy zobaczyć miejsca, budynki, których już dawno nie ma.